Dzień dobry Państwu, Rafał Palacz, witam w programie Gość Dnia w Telewizji Wałbrzych razem z Piotrem Sosińskim, radnym Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Prawo i Sprawiedliwość stało trochę z boku rewolucji, do której doszło w Sejmiku podczas ostatniej sesji, właściwie dwóch sesji.
Rzeczywiście to, co się działo w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego w ostatnich tygodniach, było niezmiernie interesujące, bo okazało się, że kilka miesięcy przed końcem kadencji koalicja zmienia swój kształt. Okazało się, że ugrupowania, które do tej pory prowadziły ze sobą bardzo mocną wręcz wojnę, bo poziom napastliwości z obu stron był bardzo wysoki, a mianowicie Platforma Obywatelska i ugrupowanie Rafała Dutkiewicza, no nagle właściwie na rozkaz się musiały pokochać, zawrzeć koalicję, podpisać porozumienie. No i ta rewolucja w Sejmiku rzeczywiście może być zaskakująca, dlatego że doskonale znam też nastroje, znam też osobiste opinie zarówno radnych Platformy, jak i ODS i wiem, że tak naprawdę zaprogramować miłości politycznej się nie da, że zbyt dużo.
To jest małżeństwo papierowe na pokaz?
To jest małżeństwo wymuszone przez liderów tych ugrupowań, przez tak naprawdę wodzów Dolnośląskiej Platformy i w ODS-u, czyli przez Jacka Protasiewicza i Rafała Dutkiewicza. Mamy do czynienia z bardzo ciekawym zjawiskiem, kiedy tak naprawdę decyzje pojedynczych osób, czyli właśnie tych wodzów, decydują o tym, co ma dziać się na poziomie bardzo ważnej jednostki samorządu terytorialnego, jaką jest województwo. A zatem był rozkaz ze strony Jacka Protasiewicza do swoich żołnierzy, do swoich radnych: macie zawrzeć koalicję z ODS, macie też poświęcić swojego marszałka, swojego przewodniczącego sejmiku. Osoby, które do tej pory bardzo mocno broniliście na każdej sesji sejmiku, radni Platformy, no stawali w obronie Rafała Jurkowlańca czy Jerzego Pokoja. Podobnie radni ODS dostali rozkaz od swojego szefa Rafała Dutkiewicza: macie porozumieć się z Platformą. I bez względu na to, jakie, tak jak mówiłem, no, osobiste zapatrywania tych radnych są odmienne niż głosi treść porozumienia, bo to porozumienie jest Wszystkim jakby nie w smak, bo z jednej strony Platforma Obywatelska musi no właściwie na tacy przynieść głowy swoich byłych kolegów, bo tak to wyglądało, bo głosami właśnie koalicji, czy też głosami Platformy odwoływano Rafała Jurkowlańca czy Jerzego Pokoja i mają te głowy zanieść przywódcy ugrupowania, który po prostu do tej pory bardzo mocno Platformę krytykował.
Hołd lenny?
Trochę to, jeżeli szukamy skojarzeń, to przypomina mi to, może to zbyt daleko idące, ale taki kaprys Herodiady, która chciała głowę świętego Jana Chrzciciela na tacy i dostała, prawda? Co być może ją nawet bardzo mocno zaskoczyło. To trochę tak wygląda w głowy swoich kolegów, osoby, które do tej pory się chwaliło, po prostu zanosi się dotychczasowym rywalom. I z drugiej strony w ODS, który do tej pory bardzo mocno krytykował Platformę, nawet to przy radni ODS na przykład utworzyli taki portal, czy taki profil internetowy nie dla portalu za 66 milionów. Rzeczywiście wyszukiwano bardzo dużo rzeczywistych wpadek władzy Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku. No, nagle ODS musi stać się koalicjantem, ale tym samym też przyjąć na siebie tą politykę, która do tej pory była realizowana przez Platformę. No i co więcej, też przyjąć na siebie jakby ten wstyd różnych zdarzeń, które miały miejsce w Platformie w ostatnich miesiącach. No bo ten słynny zjazd w Karpaczu, kiedy Grzegorz Schetyna został zastąpiony przez Jacka Protasiewicza, no poprzedzony był czymś, co trochę może złośliwie podczas sesji sejmiku nazwałem realizacją programu Praca za głos. No, czyli rzeczywiście prowadzono rozmowy z delegatami, obiecywano różne rzeczy. Co więcej, te rozmowy były nagrywane, więc zostały upublicznione, więc o nich wiemy. No i ODS, który do tej pory bardzo krytycznie oczywiście podchodził też do takich działań, nagle musi iść ręka w rękę z Platformą. Dlatego ta koalicja wydaje się bardzo papierowa. Wątpię, by ten zarząd województwa, który został utworzony kilka dni temu, działał zgodnie. Myślę, że bardzo szybko dojdzie do jakichś tarć. Z jednej strony oczywiście Jacek Protasiewicz i Rafał Dutkiewicz będą nadal naciskać swoich radnych, aby do tarć nie dochodziło i aby zgodę utrzymać, ale wydaje mi się, że to są też kwestie czysto ludzkie w polityce. No jeżeli się po prostu przez kogoś przez kilka lat nie darzyło szacunkiem, mówiło o kimś źle i tak dalej, no trudno z dnia na dzień nagle rozpocząć tą politykę miłości wobec drugiej osoby.
Patrzyliśmy z perspektywy Wałbrzycha na te zmiany w zarządzie województwa i w sejmiku też z pewnym niepokojem, dlatego że do tej pory Wałbrzych miał bardzo dobrą prasę, mówiąc w cudzysłowie, w Sejmiku Województwa i w zarządzie. Udawało się dużo pieniędzy pozyskać na inwestycje w naszym regionie. No niestety już widać pierwsze sygnały, że ten kurek z pieniędzmi zaczyna być mocno przykręcany, choć sam Jerzy tutaj, pochodzący z Wałbrzycha, członek zarządu województwa, swoje stanowisko zachował.
To prawda, ale pozycja Jerzego Tutaja no, nie będzie wiodąca w zarządzie, dlatego że nie pełni funkcji wicemarszałka, jest członkiem zarządu.
Mhm.
Będzie w zarządzie zapewne nie dlatego, że zmienił frakcję w Platformie, dlatego rzeczywiście, że ktoś musi dokończyć sprawy związane z zatwierdzeniem regionalnego programu operacyjnego na kolejny okres.
Mhm.
Natomiast pozycja Wałbrzycha i prezydenta Wałbrzycha też na pewno będzie już całkiem inna w tej nowej sytuacji, w nowej konstelacji politycznej w Sejmiku. Dlatego, że po pierwsze karty rozdaje prezydent Wrocławia i europoseł z Platformy, który bardzo spierał się z Grzegorzem Schetyną, a no, prezydent Wałbrzycha uchodził za osobę związaną z Grzegorzem Schetyną, czego nie ukrywał.
Mhm.
Te walki frakcyjne w Platformie, które ujawniły się podczas zjazdu w Karpaczu, no, też doprowadziły do tego, że wprost jakby upubliczniono te podziały, kto kogo popiera. No i nasz prezydent poparł Grzegorza Schetyny, więc zapewne to wejście już do gabinetu Jacka Protasiewicza będzie trochę utrudnione.
Mhm.
Kolejna kwestia, marszałek nowo powołany pochodzi jakby z całkiem innej części województwa dolnośląskiego, pochodzi z powiatu bolesławieckiego.
Mhm.
Na pewno będzie potrzebował sukcesu, będzie wspierał przede wszystkim swój obszar. Natomiast wicemarszałek odpowiedzialny za inwestycje, pan Jerzy Michalak, no to radny, dotychczasowy radny miejski z Wrocławia. No wprost jakby przedłużenie, można powiedzieć, takiej woli politycznej Rafała Dutkiewicza, więc trudno tu spodziewać się rzeczywiście jakichś przywilejów, jakiegoś ciepłego w stosunku wobec Wałbrzycha.
Tak. Mhm.
Następują jakieś zmiany już o charakterze personalnym w Urzędzie Marszałkowskim. Mają zmienić się dyrektorzy departamentów, w tym dyrektor departamentu odpowiedzialnego za inwestycje.
Mhm.
Być może przyjdzie w jego miejsce ktoś z Wrocławia. Co więcej, ten klimat wokół Wałbrzycha też jest oczywiście już inny niż w 2010, kiedy Platforma bardzo potrzebowała sukcesu, kiedy w tych różnych zdarzeniach związanych z wyborami, z kupowaniem głosów i tak dalej, nagle rzeczywiście zaczęto mocno wspierać Wałbrzych, bo trzeba było odczarować zły wizerunek jakby złej władzy z Platformy Obywatelskiej w Wałbrzychu.
Tak. Mhm.
No i Czy rzeczywiście prezydent Szełemej, czy inne osoby no, korzystały z tego i ten kurek środków rzeczywiście z Urzędu Marszałkowskiego płynął. No, teraz to już jakby przechodzi do historii. Mamy rok 2014, nikt specjalnie już wspierać w Urzędzie Marszałkowskim, w zarządzie województwa zapewne Wałbrzycha nie będzie chciał.
To widać chociażby po pieniądzach, które miały przyjść na inwestycje na ulicy Strzegomskiej.
I rzeczywiście mieliśmy pierwszą taką lekcję tego nowego traktowania Wałbrzycha podczas ostatniej sesji sejmiku, kiedy rozpatrywano wniosek o dofinansowanie z kwoty 11 milionów do kwoty 17 milionów remontu ulicy Strzegomskiej.
Mhm.
To jest odcinek prawie 4-kilometrowy od ronda przy ulicy Uczniowskiej do skrzyżowania z ulicą Noworudzką, który rzeczywiście wymaga no, gruntownej naprawy, który to właściwie musi być nowa droga.
Przebudowy praktycznie.
Natomiast rzeczywiście ona ma iść tą samą nitką co dotychczas. Kwoty, które do tej pory przyznawano właściwie
Uwag.
bez uwag, bez jakiejś pogłębionej refleksji, bez dociekliwości, teraz nagle zaczęły wywoływać bardzo dużo kontrowersji.
Tak.
I to radni koalicji rządzącej od Platformy SLD po ODS nagle stwierdzili, że ta kwota 17 milionów jest po prostu zbyt wysoka.
Mhm.
Zaczęto badać temat, okazało się, że tylko jeden wykonawca zgłosił się do przetargu, więc no, pojawiła się opinia jednej na przykład z radnych z SLD, że w takim razie należy czym prędzej unieważnić przetarg, rozpisać go na nowo, może znajdzie się inny, tańszy wykonawca. No, powiedzmy, że rzeczywiście chodzi o ochronę środków publicznych, natomiast prawda jest też inna. Przestano po prostu ciepło traktować różne wnioski Wałbrzycha. Przedstawiciele innych miast, bo to na przykład radna była z Legnicy, po prostu patrzą, czy do tej pory patrzyli z pewnego rodzaju, może nie zazdrością, ale
Zawiścią?
może taką lekką złością na to, że środki dla Wałbrzycha wpłyną, powiedzmy, jakby w lepszym, na wyższym poziomie niż do Legnicy czy innych miast.
Mhm.
No i nagle okazało się, że tych 17 milionów rzeczywiście Wałbrzych nie dostanie. Uchwały, które zwiększały to dofinansowanie, zostały wycofane z porządków posiedzenia. Rządząca koalicja właściwie no, dała taki sygnał Wałbrzychowi: zróbcie przetarg jeszcze raz, jeżeli znajdzie się tańszy wykonawca, może dołożymy te brakujące środki.
Mhm.
Natomiast to oczywiście doprowadzi do tego, że termin zakończenia prac się przedłuża, bo pierwotnie to wszystko miało się wydarzyć do 15 grudnia tego roku. Teraz no, rozpisanie nowego przetargu oczywiście spowoduje to, że te prace zakończą się najwcześniej wiosną 2015 roku.
Mhm.
Nie ma oczywiście żadnej gwarancji, że nowo wyłoniony wykonawca będzie tańszy. Więc wydaje mi się, że to był taki pstryczek w nos dla prezydenta Wałbrzycha od także i radnych Platformy Obywatelskiej, którzy pokazali, my się już nie musimy teraz słuchać Grzegorza Schetyny, nie musimy w takim razie realizować jego wniosków, poleceń czy rozkazów dotyczących Wałbrzycha.
Mhm.
Mamy nowego szefa Jacka Protasiewicza, a on, jak widać, wcale nie zabiegał o to, aby te środki przyznać miastu.
Mhm. Co będzie dalej w Sejmiku, co będzie dalej na Dolnym Śląsku? Czy Prawo i Sprawiedliwość będzie korzystało z tych walk frakcyjnych w Platformie Obywatelskiej, żeby wykorzystać je do swojej lepszej pozycji i lepszego wyniku? No, mamy rok wyborczy.
Mamy rok wyborczy, wybory już prawdopodobnie w połowie listopada.
Mhm.
Mówi się o terminie 16 listopada. W tej nowej sytuacji Prawo i Sprawiedliwość pozostaje jedyną siłą opozycyjną w Sejmiku. No, nie dostaliśmy możliwości współrządzenia w województwie, chociaż jednocześnie jeden z radnych, Rafała Dutkiewicza, wprost na mównicy twierdził, że sami wybraliśmy drogę dżihadu. Wprost <laughs> użył takiego sformułowania, twierdząc, że prowadzimy politykę zero-jedynkową, wszystko albo nic, my kontra reszta świata. Co oczywiście jest nieprawdą.
Mhm.
My po prostu nie chcieliśmy popierać władzy Platformy Obywatelskiej i Sojuszu Lewicy Demokratycznej i PSL-u, bo ta koalicja dotychczasowa taki miała kształt. Jesteśmy niezadowoleni z polityki tej koalicji i jesteśmy przekonani, że dołączenie ODS-u do Platformy wcale nie poprawi w żaden sposób polityki regionalnej, że to jest tak naprawdę po pierwsze zbyt krótki czas, żeby realizować jakiekolwiek obietnice, a po drugie sytuacja, kiedy marszałek i wicemarszałek muszą się uczyć dopiero wszystkiego na nowo, kilka miesięcy przed wyborami jest po prostu niepoważna, bo to nie czas w tej chwili na naukę, nauczenie się, kiedy rusza nowe RPO, kiedy trzeba jeszcze dogadywać sprawy w Komisji Europejskiej związane z finansowaniem różnych projektów w przyszłości i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Korzystamy jakby z pozycji w opozycji, no, piętnujemy to, co jest nie tak, no i mamy nadzieję, że jesienią poprawimy swój stan posiadania, bo w tej chwili radnych Prawa i Sprawiedliwości jest 7 w 36-osobowym sejmiku. Mam nadzieję, że będzie nas dużo więcej, no i że to my będziemy współtworzyć koalicję, my będziemy wyciągać ręce do tych, którzy chcieliby współkierować regionem razem z nami.
Mhm. Sondaże są korzystne dla Prawa i Sprawiedliwości ostatnio.
Są korzystne. One oczywiście nie są na Dolnym Śląsku tak samo dobre jak te sondaże krajowe, globalne.
Mhm.
Tutaj poparcie dla Platformy Obywatelskiej w dalszym ciągu jest całkiem wysoki, a zatem no, to jest najlepszy dowód na to, że rzeczywiście dużo pracy w celu pokazania jakby słabości władzy Platformy Obywatelskiej, a jednocześnie też promocji swojego programu. Ta nowa sytuacja w PiS-u w Sejmiku jest też o tyle specyficzna, iż do tej pory byliśmy opozycją razem z radnymi Rafała Dutkiewicza.
Z ODS-em.
Nawet czasami sami radni Platformy twierdzili, że są atakowani zdecydowanie mocniej przez ODS niż przez PiS. Natomiast no, w tej chwili taki walor wiarygodności naszym zdaniem ODS traci, dlatego że no, przez wiele lat twierdzić, że coś jest złe i z dnia na dzień jednak przystąpić do czegoś, do tego czegoś właściwie już pod koniec biegu, pod koniec jakby tego projektu koalicyjnego i twierdzić, że jednak jakoś z Platformą się uda wspólnie w sojuszu robić różne rzeczy, jest całkowicie nieczytelne dla elektoratu. Nie wiem, jak elektorat ODS-u, który jakby wsłuchiwał się w antyplatformianą retorykę, nagle teraz ma zacząć się wsłuchiwać w proplatformianą retorykę. To wydaje się, że jest trochę robienie żartu z wyborców i to jest dla Prawa i Sprawiedliwości korzystne, dlatego że my zachowujemy wiarygodność, no ta nasza jakby linia czy kurs polityczny jest ciągle ten sam.
Czy możemy spodziewać się, już tak kończąc naszą rozmowę, możemy spodziewać się w najbliższych miesiącach wizyty w Wałbrzychu, w regionie szefa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, który przyjedzie po pierwsze wesprzeć was w kampanii wyborczej, po drugie zaprezentować nowy program PiS-u ogłoszony niedawno na konwencji?
Ja oczywiście nie jestem w stanie wskazać żadnego terminu, natomiast mam nadzieję, że tak się stanie, dlatego że region wałbrzyski jest szczególnie ważny. To jest obszar, no, można powiedzieć, takiej krzywdy historycznej. Tutaj powinno się wspierać szczególnie Wałbrzych i okoliczne miejscowości, więc no, sam prezes Kaczyński, bywając w Wałbrzychu, wielokrotnie o tym mówił. Po drugie, ze strony politycznej my musimy, używając takiej może trochę wojennej czy militarnej retoryki, odbić po prostu Wałbrzych i region wałbrzyski z rąk Platformy Obywatelskiej. I każdorazowo oczywiście wizyta prezesa czy osób z kierownictwa partii no, sprzyjają i mobilizacji wyborców i samych działaczy PiS-u, więc mam nadzieję, że prezes nas odwiedzi, a osoby z kierownictwa także przed wyborami europejskimi, samorządowymi jeszcze no, kilka razy też się tutaj pojawią.
Chcecie przyjąć władzę jako Prawo i Sprawiedliwość w Radzie Miejskiej Wałbrzycha?
Liczę na to, że będziemy mieć większość i w Radzie Miejskiej Wałbrzycha, i w Radzie Powiatu. Tendencja jest rzeczywiście dobra, korzystamy z sprzyjających sondaży, ale korzystamy też z tego, że no chociażby ta władza, która rządzi powiatem, czy też władza, czy ta koalicja w mieście no po prostu jakby tracą już swoją energię, po prostu się wyczerpują i no, pojawia się czas dla nas.
Dziękuję bardzo. Piotr Sosiński, członek Sejmiku, radny Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, Prawo i Sprawiedliwość, był dzisiaj moim Państwa gościem. Dziękuję za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.